Oceń, skomentuj, zasubskrybuj, naciśnij dzwoneczek, udostępnij.
Majeranek. Oczywiście wszyscy znamy majeranek jako przyprawę, jako składnik wielu potraw. Ale czy posiada jakieś zastosowanie, właściwości prozdrowotne, pozytywnie wpływających na nasze ciało? Oczywiście zastosowanie majeranku w kuchni jest powszechne, znane i bardzo wielu osób nie wyobraża sobie gotowania bez majeranku. Ale pamiętajmy, że jednak ten majeranek, odpowiadając na to pierwsze pytanie, posiada szereg składników i właściwości, które również poza tym świetnym smakiem jest bardzo polecany dla naszego zdrowia. I chociaż w medycynie naturalnej stosowany jako lek jest od bardzo dawna, czy to na zdrowe serce, jako afrodyzjak, przeciw kamieniom nerkowym, poprawiającym działanie mózgu, to teraz również te naukowe badania potwierdzają to prozdrowotne, te dobre właściwości majeranku. Po pierwsze oczywiście katar, przeziębienie. Można go stosować jako maść albo jako inhalację na kaszel. Można też go zaparzyć do picia. Majeranek wtedy świetnie wpływa na zaleczenie, na szybsze dojście do zdrowia w przypadku kataru, czy też przeziębienia, czy kłopotów z górnymi drogami oddechowymi. Kolejna sprawa, to co właściwie najważniejsze, problemy żołądkowe, trawienne, rozkurczowe, działa rozkurczowo, żółtopędnie, pobudza wydzielanie soków żołądkowych. Dlatego właśnie warto stosować go jako przyprawę, nie tylko dla smaku, ale też w większych ilościach dla lepszego działania naszego żołądka, dla lepszego trawienia. Jeśli potrawy spożywamy jakieś ciężkostrawne, czy też mamy problemy żołądkowe, majeranek będzie świetnym wyborem, żeby pomóc naszemu układowi trawiennemu w tym, żeby lepiej poradził sobie ze strawieniem tego pokarmu, a w przypadku tych zwykłych pokarmów po prostu również polepsza tą pracę układu pokarmowego i pomaga mu lepiej działać, skuteczniej działać i szybciej po prostu rozkładać te znajdujące się w naszym właśnie układzie pokarmowym, znajdujący się w układzie pokarmowym pokarm i dzięki temu po prostu lepiej się czujemy, nie mamy problemów żołądkowych. Zalecane jest w przypadku biegunek, pomaga dzięki dużej zawartości garbników. Oczywiście majeranek może być też stosowany jako herbatka. Działa wówczas jako środek uspokajający. Oczywiście nie wszyscy mogą polubić ten smak herbatki majerankowej, ale to jak z wszystkim innym. Ale pamiętajmy, kłopoty z katarem, z przeziębieniem, kłopoty żołądkowe, trawienne. Przy biegunkach, jeśli chcemy mieć coś na uspokojenie, wtedy też można stosować majeranek. Oraz najważniejsze, majeranek, jego aromat, smak, to co dodaje do potraw jest... No, są osoby, które nie lubią majeranku, ale większość jednak lubi, tak jak ja, więc każda ilość majeranku oczywiście bez przesady, ale warto go stosować nie tylko dla jego smaku, ale również też dla jego właściwości, dla tego, co nam daje naszemu żołądkowi, a w przypadku na przykład stosowania go do inhalacji jako herbatka, czy też maść w przypadku przeziębienia, kataru, czy też w przypadku uspokojenia, relaksu. Dziękuję za uwagę. Zapraszam ponownie, oceń, skomentuj, zasubskrybuj i co najważniejsze, udostępnij, podziel się, pokaż znajomym. To wszystko wpływa na rozwój tego kanału i zachęca mnie do dalszej pracy. Dziękuję za uwagę. Oczywiście zapraszam ponownie.